W małej wiosce Lipiny pod Lublinem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku wydarzyło się coś, o czym mieszkańcy boją się mówić do dziś. Dziewczyna, siedemnastoletnia Ola, zaczęła nagle mówić po łacinie, językiem, którego nigdy się nie uczyła. Rodzice myśleli, że to schizofrenia, dopóki w nocy nie zobaczyli jej stojącej nad łóżkiem młodszego brata z nożem w ręku, uśmiechniętej. Wezwano księdza, młodego, świeżo po seminarium. Nagrał egzorcyzm na kasetę W I E S. Po dwóch godzinach Ola wyrwała się z łańcuchów i rzuciła się na niego z siłą, jakiej nikt nie potrafił wyjaśnić. Głos dziewczyny zmieniał się. Raz był męski, raz brzmiał jak dziecko. Raz szeptał, innym razem wrzeszczał tak, że pękały żarówki. Na taśmie słychać ostatnie słowa księdza. Ona nie jest sama. One przyszły z nią. Kaseta zniknęła. Rodzina zmarła kilka miesięcy później w pożarze domu. Jedynym ocalałym był sąsiad, który twierdził, że widział Olgę stojącą wewnątrz ognia z szerokim uśmiechem i czarnymi oczami. W dwa tysiące siedemnastym roku grupa Urban Explorerów odnalazła w ruinach domu metalową skrzynkę. W środku była nadpalona kaseta i list z jednym zdaniem: to nigdy się nie skończyło.